No i jest ona oczywiście kojarzona z Timem Burtonem, aczkolwiek nie był on tutaj akurat reżyserem, bo był nim Henry Selick. Wydaje mi się, że było one trochę takim kamieniem milowym i w karierze Burtona, i też ogólnie jeżeli chodzi o animację poklatkową, bo jeżeli chodzi akurat o tę formę kręcenia, no to był to pierwszy pełen metraż właśnie, więc jednak jest to produkcja na pewno znacząca dla kina ogólnie, ale też właśnie dla animacji poklatkowej. No i na pewno część z Was lubi sobie wracać właśnie do tej produkcji, czy to w okolicy Halloween, czy też świąt na przykład Bożego Narodzenia. Być może nie tylko, dajcie znać właśnie w komentarzach. No i oprócz animacji poklatkowej jest to również oczywiście film taki świąteczny, ale też fantasy, no i musical. Trzeba też dodać. Ja bym chciał to podkreślić, bo ja akurat, nie wiem, pewnie już kiedyś wspominałem, ale akurat ja nie cierpię musicali. Ale tutaj od razu doprecyzuję, że aktorskich. Jeżeli chodzi o jakiegokolwiek rodzaju animację, to akurat jest to dla mnie trochę inna bajka, ponieważ po prostu <laughs> no w aktorskich z reguły nie mogę zdzierżyć, jak ktoś śpiewa co drugie zdanie w dialogu, ale jeżeli chodzi o animację, okej, też nie jestem super fanem musicali w tym formacie, ale na pewno są one dla mnie dużo bardziej przyswajalne, aniżeli właśnie takie klasyczne filmy, także zapraszam na dzisiejszy materiał, lecimy.
The Nightmare Before Christmas.
Tutaj oprócz takiej klasycznej recenzji i krótkiej opinii, co myślę o miasteczku Halloween, chciałbym wam też podać kilka ciekawostek, bo może akurat część z was się nie orientuje, ale zacznijmy sobie w ogóle od początku. Ta produkcja oczywiście kojarzy się z Burtonem, ponieważ był on tutaj chociażby producentem oraz pomysłodawcą, wymyślił również postacie, chociaż w tym oryginale, powiedzmy, w tej wizji jego było ich trochę mniej. Natomiast to zostało oczywiście później trochę rozszerzone i na podstawie tego pomysłu został napisany cały scenariusz. No i naszą główną postacią jest Jack, który jest takim królem Halloween, królem miasteczka, można sobie powiedzieć. No i troszeczkę jest znudzony rutyną własnego życia i postanawia, że zrobi coś nowego. Odnajduje sobie takie drzwiczki w lesie, gdzieś tam na drzewie, wbija w inny świat, trochę takie przejście do Narni. No i tam ogólnie się odbywają właśnie święta Bożego Narodzenia, mu się to wszystko spodobało. Wraca do siebie i stwierdził, że kurde, to by można porwać Mikołaja i w sumie ja będę takim Mikołajem tutaj <laughs> sobie urządzę święta po swojemu. No tylko, że jakby jego charakter przy tym się nie zmienia, więc on nadal na przykład rozdając prezenty, no to umieszcza tam <laughs> rzeczy typu oderwana głowa, wiecie, jakaś oderwana ręka, no i wyobraźcie sobie teraz, jak taki, nie wiem, pięcioletni dzieciaczek dostaje w worku od Mikołaja, tak, <laughs> jako prezent jakąś tam urwaną głowę. No trochę makabryczne, dlatego faktycznie do Halloween ta postać pasuje, ale do bycia Mikołajem, no może troszeczkę mniej. Jest to oczywiście disneyowska produkcja, ale poza nimi jeszcze kilka innych wytwórni miało przy tym projekcie swój czynny udział. W każdym razie, jeżeli ktoś chce powtarzać, nadrabiać, czy po prostu sobie obejrzeć, no to znajdziecie oczywiście na Disney Plus tę produkcję. Trwa ona godzinę 20, nie jest najdłuższa na świecie, ale to też zaraz wyjaśnię, dlaczego to i tak jest bardzo dużo jak na ten format właśnie i styl nakręcenia. Dodam jeszcze tylko, że jak na disneyowski budżet to nie kosztowało to super dużo, aczkolwiek i tak całkiem sporo mamony, bo 18 milionów dolarów, a miasteczko Halloween ostatecznie zarobiło ponad 90 milionów dolarów, także całkiem, całkiem dobra przebitka. No i produkcja ta była też nominowana do Oscara. Ale wróćmy sobie właśnie jeszcze do naszego metrażu, ponieważ mamy tam około godziny 19, wiadomo, jeszcze w to wchodzą napisy. No i wydaje się to dosyć krótką produkcją, nawet nie mamy tych 90 minut, ale tutaj jedną bardzo ważną rzecz trzeba podkreślić, że twórcy czy też animatorzy w ciągu tygodnia byli w stanie stworzyć zaledwie około 60-70 sekund materiału, czyli tak naprawdę mamy minutę w ciągu tygodnia. Cały czas trwania, jakby to przeliczyć, to około 1,5 roku kręcenia, ale wiadomo, czasami trzeba też zrobić dubla. To nie jest taki dubel jak w klasycznej produkcji, że o, zrobimy sobie scenkę od nowa, tylko jeżeli coś gdzieś na planie zostało na przykład strącone, wiecie, figurka się przesunęła, czy tam mapecik, czy kamera szarpnęła, no to całą sekwencję trzeba zrealizować od nowa i te wszystkie detale, detaliki, szczegóły po prostu ustawiać i ruszać znowuż wszystko po kolei tak naprawdę, więc ja ogromnie szanuję właśnie te formaty, bo jest to jedna z najbardziej czasochłonnych form kręcenia i na pewno wymaga nieziemskiej cierpliwości. Ja bym się pewnie, powiem kolokwialnie, wkurwił po, nie wiem, kilku godzinach zabawy z czymś takim. Tym bardziej, że na przykład jeżeli chodzi o postać właśnie chociażby naszego Jacka, no to on <laughs> miał kilkaset głów do wymiany tak naprawdę, gdzie właśnie były różne ekspresje twarzy, tak różnego rodzaju mimika i na każdą okazję twórcy byli przygotowani i wiecie, czasami po prostu po klatce trzeba te głowy cały czas zmieniać, więc naprawdę fajna zabawa. Jeżeli chodzi zaś o Sally, czyli naszą drugą tutaj kluczową postać, no to ona nie miała całej głowy wymiennej, bo miała włosy akurat i to by się nie udało, ale miała po prostu maski, gdzie tam też właśnie różne emocje były odzwierciedlane, tych masek też było w opór. Także tutaj jeżeli chodzi o całość, no to jest bardzo, bardzo mozolna, długa, bardzo szczegółowa, detaliczna praca i nawet sobie <laughs> nie wyobrażam, jak gdzieś tam na przykład ktoś niechcący coś strącił, wiecie, szedł i łokciem walnął czy coś, to jest po prostu niewyobrażalne, ale na pewno ci ludzie, co przy tym pracowali, to zdali sobie, czy zdawali sobie sprawę, że no cierpliwość będzie tutaj ich pierwszym imieniem przy takim projekcie. No ale właśnie, na tych naszych kluczowych postaciach się nie kończy, bo mamy też całkiem bogaty drugi i trzeci plan i do tej animacji zostało stworzone prawie 230 postaci, <laughs> więc to jest naprawdę ogrom roboty i minimalizmem nie trąci tutaj ani przez chwilę. No i też jest tutaj sporo smaczków, między innymi nawiązań właśnie do innych projektów Burtona. Możemy tutaj znaleźć na przykład taką miniaturową wersję kaczuszki z powrotu Batmana Burtona, który zresztą uwielbiam, jest to po prostu arcydzieło kinematograficzne, jedno z niewielu w mojej ocenie uważam.
No i też do innych produkcji, ale nie będę tych wszystkich smaczków wymieniał, bo nawet nie jestem w stanie ich spamiętać, natomiast dla takich fanów właśnie wyłapywania detalików, no to jest tam sporo ukrytych, fajnych rzeczy. No dobra, więc mamy około 400 głów Jacka, żeby twórcy mogli sobie dowolnie podmieniać, kiedy jaka pasuje. Mamy od groma tych masek Sally, a swoją drogą jeszcze tutaj jedna ciekawostka, że ta postać była inspirowana ówczesną dziewczyną Burtona, więc to też taki fajny smaczek. Mamy około 230 tych makiet, czy po prostu planów filmowych, tutaj w lekkim cudzysłowie nazwijmy. Mamy również, jeżeli chodzi o postać Mikołaja, ponad 50 ruchomych elementów, w ogóle jeżeli chodzi o głowę samą. No to są rzeczy, które widzicie, ja jeszcze do fabuły nie przeszedłem, a już dzięki nim można ogromnie docenić ten projekt, bo był właśnie przełomowy, był super detaliczny. I teraz mogę powiedzieć chyba śmiało, że jeżeli chodzi o opening, to jest to jeden z najlepszych openingów w historii w ogóle animacji, jakie ja widziałem, ponieważ tam wlatuje kultowa, bardzo znana nutka This is Halloween, którą ja po prostu kocham, chociaż powiem szczerze, że chyba trochę bardziej wolę ją w wykonaniu w coverze Mansona akurat.
Everybody's waiting for the next surprise. Round that corner, man, hiding in the trash can.
Też bardzo, bardzo dobra wersja, to już wiadomo, gusta, guściki, aczkolwiek sama po prostu piosenka, tak? Jest bardzo, bardzo fajna. I tutaj dodam kolejną ciekawostkę, że twórca, który się zajmował właśnie tworzeniem muzyki, nie miał jeszcze scenariusza, bo on na tym etapie jeszcze nie był gotowy, więc po prostu tylko po zarysie sceny i po tym, jak Burton mu tłumaczył, o, to będzie tutaj, to będzie tutaj, to będzie wyglądało tak, on po prostu na podstawie tego komponował tutaj tę muzykę, tak? Więc to też <laughs> wymagało od niego, wydaje mi się, no dużej wyobraźni po prostu, bo tak bez scenariusza to wiecie, no nie było za łatwo na pewno. Jeżeli chodzi o samą fabułę jeszcze, no to nie będę się tutaj jakoś szeroko rozpowiadał, aczkolwiek powiem tak, przechodząc sobie jeszcze właśnie do tych naszych głównych postaci, no to o Jacku wam już dwa słowa powiedziałem, natomiast mamy jeszcze taką, ja bym powiedział, depresyjną Sally, która jest troszeczkę taka nieodważna, nieśmiała, można powiedzieć. Jej się bardzo podoba Jack, ale ona nie za specjalnie jest w stanie mu o tym powiedzieć, chociaż to później się troszeczkę oczywiście rozwinie i pod koniec no jednak się uda tam ich spiknąć. Natomiast ona też była tutaj kontrolowana przez takiego <laughs> szalonego doktorka sobie powiedzmy, który ją po prostu stworzył i za każdym razem jak się chciała gdzieś tam wymknąć, to musiała go podtruć, żeby w ogóle mogła wyjść. No i to też pokazuje takie pewnego rodzaju ograniczenia społeczne, jeżeli mielibyśmy troszeczkę tak dalej w drugą warstwę powiedzmy tego projektu zajrzeć. No bo właśnie z jednej strony ta rutyna tego Jacka, tak, który no, jest uwarunkowany trochę społecznie do przeżywania w kółko tego samego, więc po prostu się chłopak tym znudził, ale tak jak mówiłem, jego charakter się nie zmienia, co dowodzi chociażby tego właśnie, jakie prezenty daje ludziom, także on cały czas jest tym samym Jackiem, tylko po prostu jest zmęczony rutynowym życiem. No a Sally, można powiedzieć tak kolokwialnie, że jest w nim gdzieś tam zabujana, aczkolwiek właśnie jak on już chce tym Mikołajem się stać, to ona też mu doradza, że to nie jest to za dobry pomysł, że to może się źle skończyć. No i faktycznie tam mieszkańcy, jak Jack sobie, wiecie, bierze reniferki i ciska jako ten szkieleton Mikołaj, <laughs> powiedzmy, no to nie za fajnie to odbierają, na pewno tam jest dużo telefonów na policję i tak dalej, o, porwali nam Mikołaja, wiecie. No i Jack ostatecznie zostaje zestrzelony, ale przeżywa, no i po prostu wtedy wydaje mi się, że zrozumiał tutaj jakby, że no nie może się stać kimś innym, ale po prostu pokazuje nam to jako takie przesłanie, jako takie motto, że właśnie mimo że ktoś jest w tej rutynie i gdzieś tam chce się na siłę z niej wyrwać, to nie zmieni człowieka samego w sobie, tak? No więc ostatecznie ten Mikołaj zostaje uwolniony, no więc nie udało się zorganizować własnej wersji świąt przez Jacka, no ale taka wersja i tak mieszkańcom, można powiedzieć, że się nie spodobała. No i ja bym jeszcze raz tutaj chciał docenić te wszystkie detale i ogrom tych po prostu postaci, no bo mamy tutaj oczywiście wszystko, co się z Halloween może kojarzyć, jakieś, wiecie, wampiry, gule, inne cuda na kiju, plus właśnie te smaczki nawiązania gdzieś tam do burtonowskich produkcji, ale też nie jest to właśnie produkcja, która jest tylko taka stricte na Halloween, chociażby z racji tego, że właśnie się pojawia tam też Boże Narodzenie, ale nie jest ono jakimś głównym motywem, to tak naprawdę się tutaj przeplata właśnie, więc to jest po prostu, wydaje mi się, dosyć uniwersalna produkcja, która będzie na więcej niż jeden <laughs> event bardzo fajnie się wpasowywała, bo klimacik jest naprawdę niesamowity, a szczególnie jeżeli jaracie się musicalami, no to pewnie dla was to jest jeszcze dużo większa wartość. Ja tutaj, tak jak mówię, szanuję, doceniam. Ja się musicalami nigdy jakoś nie podniecałem, ale akurat w tej wersji takiej właśnie animacji, jak nawet na moje odczucia da się to oglądać, jest to po prostu super urocze, super wszystko fajne. I chciałbym jeszcze wyróżnić kilka takich rzeczy, które mi się tutaj bardzo spodobały, na swój sposób jakoś mnie urzekły. Jedną z nich jest ten piesek Zero bodajże się nazywał, który popylał tak śmiesznie za Jackiem. Druga rzecz to jest tutaj zabawa światłem i cieniem, bo no wiadomo, to musiało być oświetlone na różne sposoby, żeby sceny po prostu miały swój odpowiedni wydźwięk i estetykę, ale podobały mi się właśnie te cienie, które... Nawet była taka scenka, gdzie jest taniec cienia pokazany, ale ona akurat ostatecznie w tej produkcji się nie znalazła. Uważam, że szkoda, bo to byłoby ciekawe, ale no, cały czas właśnie zwracam uwagę na te detale, tak, że nawet te cienie fajnie tutaj się prezentują. No i jest jeszcze tutaj taka jedna scenka, gdzie latają takie sobie duszki. One akurat były narysowane i one niosą jakby, no w sumie nie jakby, tylko po prostu niosą prezenty. I to było sprytnie połączone, bo właśnie prezenciki były na drutach, natomiast jeżeli chodzi o te duszki, one były narysowane i to później komputerowo zostało połączone, więc też to daje taki fajny efekt. No i tak naprawdę jest tutaj jeszcze dużo tych detali, które po prostu przykuwają oko, no ale też nie będę wymieniał każdego, bo wydaje mi się, że połowa osób, która ogląda ten materiał, zna tę produkcję na pamięć, więc właśnie wy napiszcie w komentarzach, jakie są wasze ulubione elementy tej produkcji, jakieś ulubione sceny ewentualnie, no i po prostu co sądzicie. Przypomniała mi się jeszcze jedna ciekawostka, gdzie mamy scenę z wężem, który wpierdziela choinkę.
To jest postać właśnie akurat z Beetlejuice'a, czyli z Soku z Żuka, która też tam atakowała akurat bohaterów w tym wypadku. No ale chciałem jeszcze podkreślić jedną rzecz, że kto z was nie widział w ogóle jakimś cudem jeszcze tej produkcji, albo widzieliście na przykład za każdym razem wersję z dubbingiem tylko, to mimo wszystko polecam chociaż raz nadrobić z oryginałem, żeby właśnie poznać oryginalne głosy, no i po prostu oryginalne dialogi, bo na pewno warto, nawet jeżeli właśnie bardziej was przekonuje wersja z dubbingiem i lubicie akurat w takiej formie oglądać, to warto również zapoznać się z oryginałem, bo jednak to będzie ten największy, najlepszy, najsensowniejszy vibe, najlepiej odwzorowujący właśnie klimat tego projektu, a dubbing to może być już sobie takim, wiecie, jak oglądamy, nie wiem, drugi, piąty, dziesiąty raz, bo wydaje mi się, że po prostu warto znać oryginalne wersje. Nie mówię tylko teraz o tej produkcji konkretnie, tak, ale o wielu, wielu. Ja na przykład jak, no są dobre rzeczy z dubbingiem, szczególnie w animacjach u nas, tak, w Polsce, to i tak lubię właśnie zapoznać się zawsze z oryginałem też. Ja już przejdę do podsumowania, bo nie będę przeciągał tego materiału, natomiast dla tych, co są zainteresowani tak bardzo, bardzo detalicznie różnymi właśnie fajnymi smaczkami, no to w opisie podlinkuję materiały, z których ja korzystałem, bo na YouTubie jest sporo filmów właśnie, które pokazują, co się działo za kulisami. Tam jest sporo wywiadów udzielonych właśnie przez twórców. No i też tych ciekawostek jest jeszcze znacznie, znacznie więcej, ale je to znajdziecie oczywiście na IMDb czy na Filmwebie po polsku, więc tutaj nie ma problemu, można sobie też poczytać więcej. Natomiast jeżeli chodzi o moje takie ogólne odczucia, to powiem szczerze, jakoś super emocjonalnie nie byłem związany z tą produkcją, natomiast bardzo ją doceniam, bardzo ją szanuję, no i kocham This is Halloween, to przede wszystkim. Podoba mi się postać Sally właśnie z racji tego, że jest taka depresyjna, trochę taka wycofana, lekko outsiderowa. Ta postać szalonego doktorka też, piesek jest słodki, bardzo mnie urzekł. No a sam Jack jako nasz tutaj król miasteczka Halloween, no chyba jest postacią jednak, która najbardziej mi tutaj wchodzi, no i ciężko, żeby tak nie było, skoro to główna postać i to z nią mamy się gdzieś tam mocno utożsamić, ale mówię, trzeba docenić ogrom drugiego i trzeciego planu, bo tych mapecików jest tam po prostu, ja to znowu powiem kolokwialnie, w pizdę i jeszcze <laughs> więcej. Tak naprawdę można było to zrealizować bez niektórych postaci i pewnie odbiór byłby podobny, bo niektóre rzeczy się pojawiają dosłownie na chwilę gdzieś tam, więc tym bardziej ogromny szacun dla twórców, że jednak zadbali o multum detali i koniec końców udało się to wypuścić bez jakichś, no nie wiem, na przykład rażących błędów, które by walnęły tak po oczach. No wiadomo, że jakieś tam drobne rzeczy zawsze się zdarzą, ale no to jest nieuniknione. Skoro w filmach aktorskich, w których można łatwo zrobić dubla, się takie rzeczy pojawiają, to ciężko, żeby tutaj nie było. Ja szczerze <laughs> powiem, że jak miałbym zrealizować chociażby, nie wiem, 10 sekund czegoś takiego, to prawdopodobnie wolałbym się zawinąć w rulon, zrobić z siebie tortillę i, <laughs> nie wiem, zrzucić się po schodach czy coś, bo Niby jestem cierpliwy, ale chyba do tego to, o kurde, no nie wiem, za jaką kasę to bym musiał robić coś takiego, w sensie, żeby się zgodzić w ogóle, nie? Bo to jest kilka lat <laughs> wyjęte z życia dosłownie, także, no ale wiecie, za odpowiednią stawkę, czemu nie? Więc znacznie bardziej doceniam coś takiego niż zwykłe filmy aktorskie, no bo po prostu no tam nie trzeba wkładać tyle pracy. Z reguły to jest kilka miesięcy, wiecie, i film jest nakręcony, no nie? Więc podzielcie się w komentarzach właśnie, jak wy odbieracie te produkcje, czy emocjonalnie, czy może bardziej tak stricte rozrywkowo właśnie, czy klimacik was urzekł, atmosfera. Jestem ciekaw, także czekam na wasze spostrzeżenia. Kto dotarł do końca, to oczywiście zostawiajcie hashtag, a niech będzie Jack sobie, o, tytuł trochę za długi. I też jestem ciekaw, właśnie napiszcie, ile razy oglądaliście, bo wiem, że jest tutaj dużo fanów, którzy pewnie dziesiątki razy widzieli Miasteczko Halloween, także dajcie znać. Ode mnie to tyle, wbijajcie na mojego Discorda, jest link pod spodem oczywiście zamieszczony, na Instagrama również 3K followków trzeba w końcu dobić, no i widzimy się w kolejnych recenzjach halloweenowych. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć.
Ho, ho, ho! This is Halloween, this is Halloween, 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 Halloween.